Często zapominamy po roku czasu. Jak już to mamy, to potem się, Jezu, przecież to o tym marzyłem, no nie? I tutaj też napisałam, że oczarowanie daje siłę do działania, tworzenia, do udoskonalenia, rozkochuje nas w życiu, rozaniela nas, wzbudza w nas miłość i jedność. No i kiedy właśnie to serce nasze jest takie pełne, pełne obfitości, o tej obfitości też już mówiłam, szeroki temat, jak jesteśmy tak obficie naładowani tym oczarowaniem, tym zachwytem, tym podnieceniem, to kurczę, jakimi pierdolotami my się będziemy zajmować, jakimi trudnymi. Wszystko nam przyjdzie łatwo wtedy. Tak, to wtedy łatwo nam się bierze wszystkie trudniejsze rzeczy, które się pojawiają w naszym życiu.